Exilis Elite jest to przełomowy system do modelowania sylwetki, redukcji tkanki tłuszczowej oraz odmładzania twarzy. Exilis jest pierwszym urządzeniem, w którym połączono technologię prądów wysokiej częstotliwości z ultradźwiękami. Dzięki temu efekty są widoczne już po pierwszym zabiegu, choć najlepsze wyniki osiąga się po serii czterech zabiegów wykonywanych co siedem do dziesięciu dni. Terapia jest szybka i bezbolesna, nie wymaga rekonwalescencji. Podczas całego zabiegu kontrolowana jest cały czas temperatura, co gwarantuje skuteczność i bezpieczeństwo zabiegu oraz komfort pacjenta. Exilis w kontakcie ze skórą daje efekt przyjemnego ciepła. Zabiegi na twarz dają doskonałe rezultaty redukcji zmarszczek, ujędrniania skóry i polepszania produkcji kolagenu. Wykorzystana technologia C R T, Collagen Refine Technology, remodeluje kolagen, poprawia gęstość skóry dzięki procesowi neokolagenezy. Jeśli chodzi o modelowanie ciała i redukcję tkanki tłuszczowej, wykorzystujemy technologię R I D. Rozpoznanie, izolacja, deaktywacja, dzięki której dochodzi do uszkodzenia komórek tłuszczowych i uwolnienia ich zawartości, która jest usuwana w naturalnych procesach metabolicznych. Aby usprawnić te procesy, zalecana jest po zabiegu aktywność fizyczna oraz spożywanie dużej ilości wody.